Siemane mane manelo. Witam was, drodzy koneserzy gier. Aktualnie chciałbym was zaprosić na produkcję o jakże gustownym tytule Hotel bez węży. No to znaczy No Snake Hotel. Twórcą jest Two Star Games, czyli aktualny wydawca Choo Choo Charles, którego może w niedalekiej przyszłości yy, no, postaram się rozegrać, którego spróbuję, no, rozegrać. W zależności jak to wszystko się ułoży, to postaram się. A i taka kwestia, panie montażysto, zapłacę podwójnie w miskach ryżu. Jeśli tu żeś pan się postarasz, jeśli chodzi o efekty specjalne i no, ogólnie się ziomuś postaraj. Bo jak widziałem, co robisz w Gównianym Zabójcy, <laughs> czyli odcinku, który albo już najprawdopodobniej wleciał i jest przed tym odcinkiem.
Welcome to the No Snake Hotel, the only hotel with a ninety-nine point nine nine percent no snake guarantee. Here at the No Snake Hotel, we pride ourselves in our incomprehensible lack of snakes. At other hotels, you run the constant risk of finding a snake in your bed sheets, a snake in your toilet, or even waking up to a snake sliding down your throat. It happens more than you'd think. Call the front desk for questions and enjoy your stay at the No Snake Hotel.
E, dobra, powiem tak. Ziomuś, nie zachęciłeś mnie do skorzystania z usług waszego hotelu. Mhm. No snakes. dziewięćdziesiąt dziewięć procent. dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć procent gwarantowane. Nie ma zwrotów, jeśli zobaczysz węża. Cudownie. Momencik. Co jest kur? A na Q? A na P? Ty kurwa, kurna pauzy nie mogę dać. Dobra, jeden chuj. Step on it. Mam stanąć na węża, czy was pogibało? I to do reszty.
Wow. Yy, przybyłeś do hotelu bez węży. Nie wiem, co to znaczy guli, ale dobry Bart, coś tam. To miejsce jest niesamowite, czy niewiarygodne, czy bezapelacyjne? Nie wiem, jak to przetłumaczyć. Wiesz, jak bardzo nienawidzę węży. Więc... Więc jestem w drodze, by... Więc jestem na dobrej drodze, by zostać w hotelu bez węży, czy coś takiego, by zatrzymać się w tym hotelu. Naprawdę dziękuję Bartowi, czy coś takiego. To jest absolutnie... Nie, w tym hotelu absolutnie nie ma żadnego węża, czy coś takiego. No jeszcze się przekonamy, nie chcę nic spoilerować, aczkolwiek widziałem gameplaye. No i widziałem finish, mam nadzieję, że się nie zesram. Przy okazji wybaczcie, że jestem ledwo żywy, ale o czwartej nad ranem to nagrywam. Mam znaleźć pokój setny. Proszę bardzo, ale te pokoje idą w złą stronę. Chociaż jak kiedyś się przekonałem na pewnym wyjeździe, to, że tak to ujmę, takim wakacyjnym, to przekonałem się, że kolejność pokoi nie zawsze ma znaczenie. sto dwadzieścia dwa, sto dwadzieścia jeden, sto dwadzieścia. Czemu on tak tupie? Ziom, nie tup tak. Nie sądziłam, że to będzie w ogóle możliwe, ale czuję się rzeczywiście... Nie. Czuję się rzeczywiście szczęśliwa, czy jakoś tak. Ten hotel bez węży... Nie. Nie, hotel bez węży, węży naprawdę tak się nazywa. Dobra, w skrócie dziękuję ona za te wakacje i szczerze nienawidzi węży, bo coś tam się zdarzyło w jej dzieciństwie, nie wiem. Szczerze powiedziawszy, rypał to pies. I tak montażysta będzie nad tym siedział. <laughs> No, i tak montażysta będzie siedział nad tym godzinę albo dwie. Więc szczerze powiedziawszy, nie mi, nie mi się skupiać w treści tego. To montażysta nawet spamię... montażysta spamięta to spokojnie. Nawet będzie miał czas, żeby to przetłumaczyć. Chociaż nie wiem, czy mu się będzie chciało. Osta- w ostatnim czasie morduję tego gównianego zabójcę i mam nadzieję, że on będzie na kanale, jak będę wrzucał ten odcinek.
Czekajcie chwilę. Z W. Można powiedzieć, że chyba jestem z powrotem. Takie mam przynajmniej wrażenie. To jest kurna. Nieistotne, dobra, jesteśmy z powrotem. I szukam setnego pokoju. Every, everywhere except it. Except here. Dobra, będę szczery, mój angielski naprawdę momentami leży i kwiczy, więc nie będę... To było ciekawe. Dobra, panie montażysta, pierdyknij tu jakieś tłumaczenie, bo mi szczerze powiedziawszy nie chce się w to zagłębiać. Naprawdę, będę szczery. Jestem już tak seryjnie wymordowany, że to aż szkoda po prostu,
Szczepić ryja, naprawdę.
bym jeszcze bardziej się mordował tłumaczeniem. Na co tak głośno na, na piździala? Będę tego żałował. Będę tego żałował, tak coś czuję. Dobra. Zgłaszam, nie, se-, seryjnie, zgłaszam po prostu skargę do zarząd, zarządcy tego hotelu, bo tu kurwa miało nie być węży na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Czyli teoretycznie na jakieś jedną setną procenta była gwarancja, że będzie wąż. Rypał to pies. Czekaj, bo ja teraz miałem iść.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Jeszcze żyję? Serce w porządku? Draklik, seryjnie miałem teraz zawał. Zabraniam ci wykorzystywać tego fragmentu kilkukrotnie. Chociaż <laughs> ja współczuję montażyście, seryjnie teraz mu współczuję. Ten jumpscare był w chuj po prostu zawałoróbny. Czyli idealny na zawał. Seryjnie ja prawie mi stanęło.
Jebać to jeszcze mi życie miłe, nie gram więcej w takie gry.